Który?
Żółty.
Gdzie jest Lisa Mazuty?
Tutaj masz żółty, tutaj masz żółty, tutaj masz żółty, tutaj masz żółty i tutaj masz żółty. To jaki chcesz żółty? Możesz wziąć jeden żółty.
Jeden.
Nie bierz jeden, nie tyle wystarczy, okej? I malujemy.
No, Rysia maluje.
A pamiętasz Monika?
Monika, ja myślę, że to już trzeba
Malujemy.
Malujemy kwadrat.
skończyć, wiesz? Reniu, nie na siłę, tak?
Renta, nie wal tak. No nie wal tak, ja to zrobię. A masz tylko jeden pożyczyć. Dobra.
Malujemy.
Monisia, ja już myślę, że koniec, tak? Bo to szkoda tych mazak, za chwilę będziesz inne jajka malowała.
Nie! Czekaj, to jest będzie ostatni kolor.
Bo ja chcę wam pokazać, jak to się robi.
Jaki ten kolorek?
Okej, ostatni kolorek, to ja biorę fioletowy,
No.
Mm.
ostatni taki inny.
Zielony fioletowy.
Okej, ja już.
Dobrze.
Jajko!
No to bierz jajka.
Ja się trochę boję, że może mi...
Nie mogę jajko,
No proszę bardzo.
Ja się trochę boję, że może mi żółtko
na biały.
A ja
Tak, zobacz, spójrz.
wypaść.
się trochę boję, że się oparzę.
Nie, Lisiu ma biały.
Dobrze, to masz białe, Rysiu, masz.
I że mi się nie uda.
Masz. Weź białe, bo on chce białe tak jak ty masz, nie?
A dobra.
Tylko pilnuj, żeby on go nie zbił, bo jak zbije, to trochę będzie bieda, bo on wszystkie, wszystkie jajka pobije i będzie bieda.
Ja biorę sobie, wybiorę sobie... Odór biały. Wybiorę sobie...
Renia?
Wiesz jaki chcesz kolorek?
Zrobię sobie
Ja biorę zielony. Tutaj masz zielony i tutaj masz zielony i tutaj masz zielony.
zielony.
Bierzesz ten?
Okej.
No, siadaj.
Ja chcę coś namalować.
No to namaluj. Tutaj na tym jajeczku malujemy, Rysia, tak?
Ja sobie nie, ja sobie nie, jednak niebieski, jednak niebieski.
Na jajeczku. Uważaj.
Nie, taki nie. Niebieski ciemno.
Monia, weź się zdecyduj, bo on będzie też kombinował, tak?
Ciemno niebieski.
Okej, niebieski.
Jakieś kwiatuszki jakieś
Ciemno
Tutaj.
narysuj.
niebieski.
Najlepsza jest Renata.
A nigdy tego nie robiłam.
Renata nic nie mówi. Renata, jak to nie?
Ciemno
Ja nigdy tego
Nie,
niebieski.
nie
nigdy
Jak to nie
robiłam.
nie robiłaś?
robiłaś? Tylko
Ciemno
Robiłaś to wieku
uważaj na palce.
niebieski.
Rysia!
Ciemno niebieski.
Nawet mamy gdzieś tam dwie niebieskie.
Ciemno-niebieski. Monika, daj mu ciemno-niebieski. Dobrze, ekstra.
Sam sobie weźmie.
Siadaj.
Ciemno niebieski.
Tak.
Ble.
No.
Malujemy jajeczka, Rysiu.
Delikatnie, delikatnie,
Tylko delikatnie.
Moja
bo ci spadnie.
A ja sobie wybrałam kremowy, bo lubię kremowy, bo kremowy to skóra.
jest. Malujemy. Kula.
Trzymaj drugą rączką jajko.
Ja kwiatuszki. Ja robię kwiatuszki.
A ja zbuduję kwiatu.
Ja d, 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 buduję kwiatuszki.
Renata, mów po ludzku.
Mm, różowy.
Weź.
Nie mogę pomożesz?
Nie mogę pomożesz.
On się mówi, nie mogę, pomożesz.
Ja nie mogę.